Mariusz Wróblewski, jestem sekretarzem sekcji łuczniczej R K S Marymont, prezesem Stowarzyszenia Łuczniczy Marymont, trenerem i zawodnikiem w klubie. W klubie trenuje około stu trzydziestu zawodników, są to zawodnicy wyczynowi, to jest liczba około pięćdziesięciu osób dorosłych i, i młodzieży. Pozostałe osoby z tych stu trzydziestu to są łucznicy tradycyjni, łucznicy bloczkowi, e, którzy strzelają w trybie rekreacyjnym. Od kilku lat sekcja łucznicza R K S Marymont utrzymuje się tylko z własnych środków, środków składkowych, które zbieramy od zawodników rekreacyjnych, od zawodników wyczynowych. Z tych pieniędzy sponsorujemy sami sobie salę w okresie zimowym, sprzęt łuczniczy, a także wymieniamy materiał do mat. W zasadzie nie mamy żadnego innego źródła finansowania. Sponsorzy, którzy chcą nas sponsorować, nie mają prawnej możliwości podpisania z nami umów ze względu na skomplikowaną sytuację w klubie i braku możliwości formalnego załatwienia sprawy z klubem, a nie z sekcją.